Po kształcie tylko mówię.
O, rysunek, dobra. Jej, to jest chyba pierwsza część. Tak się zaczęło. O nie, zepsuł się. A nie, dobra. Jeszcze raz. Ja pierdzielę! Jaki creepens! Dobre w ryj. No to nieźle. Ale weź ty to, halo, laska. Co z tobą? Łe, tam zabrać nie chcę. What the f... Ja tu kotka przyszedłem naprawić. Jak Andrzejek patrzy. Cześć Andrzejku. Tu mam kółeczko dla ciebie. Szczęśliwy? Nawet ruszać możesz. Fajne, co nie? O nie, nie pasuje. Nie. No. Miau. Miau. Dobra, Andrzejku, znajdziemy ci coś. Nic nie boję.
Tak smutno miauczy.
What the f... Miau. Broń mnie, Andrzejku, tam coś się dzieje. Jak łeby wykręcasz. Kot z egzorcyzmów normalnie. <laughs> To dookoła się kręci. <clears throat> Nic tu na pewno nie było? Nie no, nic nie było przecież. Ej, na parapet nie spojrzałem. No, ale nic tu nie ma. Tam, ej, tam jakieś mechanizmy są. Właśnie. Oj, będzie miał steampunkowe kółeczko. Teraz będzie dobre. Patrz, Andrzejku. Cyk, pyk. O, teraz to jak ten, jak czołg. Miau. Łe, też nie. Najgorzej. No dobra, coś znajdziemy jeszcze. Miau. <laughs> Jak miauczy. Co tu jeszcze można wziąć? Czy coś tutaj, czy tam dalej? Na krzesłach może coś leży? Pod poduszkami? Nope. Krzesło chyba puste, dwa puste z tego co widziałem. A tylko dwa stoją. Nie. Talerzyk może? Talerzyk za duży. No nic, to tam zajrzymy.
What the Co tu się stało? A, nie wolno mi iść, dopóki kotka nie ogarnę. Andrzejku, godej, gdzie masz tą gierę? Może jak się zmieni, to coś z tyłu będzie? Jezu. Nie, nic nie ma.
Nie ma tu jakiejś podpowiedzi na tym rysunku?
No właśnie nie bardzo. No kurde bele, nic nigdzie nie widzę. A tam iść nie mogę.
A skąd tu przyszedłeś?
No stąd. I tu nawet nie mogę się... Dobra, taktyka dupy. Och. Dobra, dupą wymacałem, że jest to tylko ściana. <clears throat> Andrzejek smutny. Nic to nie zmienia.
A z tego zegara nie da się wyciągnąć następnej zębatki?
Wow.
I tu jest drabina? Nie.
Nie. Następna zębatka, mówisz?
No.
Wygląda jedna inaczej. Zaraz mogę zobaczyć. No bo na stole już nic nie ma. Wisionki tylko są. To coś... Aha, to jest ta interakcja tutaj. Nie. Ej, no serio, nie wiem. Tu jest jakiś... Wahadło tu jest. A coś stąd może? Nie no, interaktywności tu żadnej nie ma. Ej, no zaciąłem się, halo.
Tu jest, dobra.
Gdzie?
Tutaj.
Ło, cieluju, tak wysoko.
Musiałem się wysoko rozejrzeć. Tam na rysunku właśnie było, że jest takie czerwone słoneczko, które wygląda jak kółeczko, nie? To się zacząłem do góry rozglądać, ale nie widziałem stamtąd. Nie! Już myślałem, że się szafa na to przewróci. Zabieraj to i spierdzielaj stamtąd. Właśnie był obrazek i jeszcze zacząłem do góry rozglądać, nie? I nic nie widziałem, bo to było tam za stolikiem. Andrzejku, Andrzejku, patrz, kółeczko mam. Tym razem dobre. O, jaki uśmiechniony. Jedźmy. Kocie światełko. Na spacerek z Andrzejkiem. Miau. Miau. Prowadź, Andrzejku. Ku przygodzie.
You're sick. You're insane. You're not thinking straight.
W tempie to trzecie za 20.
You're right. I am sick. I'm sick of you not being there for us. We need you. I need you. When was the last time you slept with me?
O, ale silny Andrzej.
<laughs> Christ, when was the last time you even touched me? Do you know what that does to me? To know that my own husband is disgusted with me.
Ja pierdzielę.
Well, excuse me if I've been too busy working my ass off trying to provide for this family. But no, you're right. It's much more important to whisper sweet nothings in your ear.
<laughs> You call that work? You lock yourself in there for hours, days. You come out looking like shit, stinking of booze and stale piss.
Miau. Miau. Ale to jest ten. Do kotków wraca. Kocia mama albo koci tata. Zajmij się swoją rodzinką, Andrzejku. Miau, miau, miau. <laughs> Ale to jest fajna analogia, bo zobaczcie, dziecko bawi się swoimi zabawkami, są fajne, urocze, słodkie, uśmiechające się, a rodzice w tym czasie robią awanturę na całą chatę, drą na siebie mordę, rozpierdzielają meble i co nie tylko, nie? I dziecko tego teoretycznie nie zauważa, ale to się odciska na psychice. To jest zajebista analogia. Wow. Muzykalna matka.
What? Oh, that's all right, honey. Something got into Mommy's eye, that's all. You be a good little girl and go to sleep. Daddy's working, so we can't disturb him. Mommy has to go downstairs and take a bath. I love you.
Aha. Ja pamiętam tą kąpiel.
More than a wife, she was first and foremost his muse. Her beauty and talent drove him. After the accident, she became a burden, a disgusting monster screeching out from her bed, an anchor weighing him down.
Ha. To nieźle. O Jezu, testament. Bla, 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 bla. Ukochana córka, dobra. Wszelkie ziemskie własności. Ha. O, za bardzo nie mogę. A pewnie nic tam nie ma. O, jednak mogę, dobra. O, liśty. Jednak nic ciekawego. Jezu, i ten! <laughs> Gdzie jestem? W pracowni, okej. Tu z tym telefonem, dobra. Kurde, aż zapomniałem, gdzie byłem. To jest sypialnia? To mogę wejść? Nie, nie mogę. Dobra, chyba możemy do pracowni wejść. W sensie do malarni. I podokładać obrazki do ściany chwały. Okej. Najpierw było, że ona miała wypadek. Czyli wszelakie wzmianki, że ona leży... O, nie, tak. Ona leży w łóżku, to raczej będą później. Czyli to i to pewnie po sobie dalej. Ale cała reszta z tym psem... Cholera wie, kiedy to było. Jeżeli one się zamieniają w ten sposób, to możliwe faktycznie, że 9 jest.
Nie wiem, czy mam szukać tutaj znowu, czy nie. Chyba tu się te wspomnienia zaczęły, jak zacząłem w szufladach grzebać. Ptaku, zostaw te dzieci znowu! Jezu, ten zawsze głodny jest. O, tu niezła sceneria. Ktoś z szafota spierdzielił i trzeba go nożem dobić. W sensie nie z szafota, ze stryczka, co ja go dam. W sensie tu i tu jest głowa przydatna, że tak to ujmę. Okej, co teraz? Czy pominąłem jakieś pomieszczenie? O, czekaj, tutaj nie byłem. Właśnie mój pokój. O, tak. Składzik. W moim własnym pokoju jeszcze nie byłem. Ale cisza, soundtrack się uspokoił. Halo? Co tu się... Okej, dobra.
All right, young lady. Shall we continue?
Nie!
Right. Whatever happens, just keep looking at me and listen. Now, where was I? Ah, yes. The princess was all alone in the dark. And yet, she felt that the evil witch was lurking nearby.
Malowanie było to już na rysunku.
As her eyes adjusted to the dark. Keep your head straight!
Jezu, jak głośno! Co to miało być?
Look at me!
Przecież patrzę! Typiarzu, zawał mam, nie ruszam się.
As her eyes adjusted to the darkness, she saw something moving in the corner of her eye. And yet, she did not dare to move, for she knew that that would be the end of her. The princess heard a fearsome growl.
What the...
The witch had unleashed her familiar, the hellhound. The monster. Do you want this story to have a happy ending or not?
Aha, ja muszę walczyć, w sensie...
Oh, God damn it! Not again! Fine! Because the princess wouldn't stop fidgeting, she was set upon by the evil witch's minion and dragged off into the darkness, never to be seen again.
Lol.
The end.
To niezłe. To niezła historyjka, stary. Dobre niezapewnianie dziecku koszmarów.
My fault. It was always my fault.
Aha.
All I had to do was stay still, day after day, for hours on end, until he would finally get it right.
Fajny obraz.
I've lost count of how many attempts there were, but each one made me feel like I was his greatest failure.
Lol. Okej, korytarzyk. Pokój mamy. Chyba teraz mogę tam iść. Ale coś więcej wiem o historii. Chyba to z malowaniem jest na początku. No ale fajny, fajny malunek, bo córeczka się ruszała, to narysował ją, jak zjadają ją wilki. Zajebisty ojciec, wzorowy. Order Ojca Roku. Siema, tu coś się zmieniło? Chyba nie.
Jak ona wygląda dokładnie?
Nie wiem.
No.
Ale pytasz o córkę czy matkę, jak wygląda?
Nie, bo mam duże lagi na obrazach, bo ona się tam nie będzie zmieniać przypadkiem?
Nie, ej, tu coś jednak jest. Tak, jest 30. Jak najbardziej. Mam nadzieję, że za niedługo skończymy ten dodatek, bo ten DLC do Layersów jest krótki. I wtedy możemy na Warframe'a lecieć jak najbardziej. <clears throat> Halo, stuk puk, mogę wejść. Dzień dobry. Wow, wow!
So, after all this time, after all I've been through,
Stay here. Your mother and I need to talk.
this is all you have for me? And of all places, you chose this room.
You think I don't hear that? Stop crying! Don't make me come in there.
Ja pierdzielę.
So many memories. This one room filled with more memories than I can count.
I thought I told you to be quiet!
Jezu, on brzmi jak Trevor.
Oh, the lovely memories. I imagined him standing there, all smug and pleased with himself, thinking this piece of canvas was somehow going to fix everything. I imagined what I would say to him, what I would do. Why, Daddy, you shouldn't have. You really
What the...
shouldn't have!
Oj, chyba ona teraz się odstresowuje, odreagowuje wszystko.
Halo, może fajnie by było coś zobaczyć. Co tu się dzieje? Halo, czy coś się zbagowało? Halo, weto, nic nie było widać. Co? No, halo! Co jest z tym zakończeniem? Jestem nienasycony. Co to miało być? Dziękuję za oglądanie. Zostaw reakcję pod filmem, jeśli Ci się podobało lub nie. Chętnie też przeczytam Twój komentarz. Jeśli chcesz zobaczyć więcej tego typu filmów, zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia. Zapraszam również na mojego Twitcha, Maxim_Land, streamy o 17 od poniedziałku do soboty oraz mój drugi YouTube'owy kanał. Do następnego, cześć!